Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony mister sześć i witam was w drugim odcinku solo. Tak jak obiecałem, odcinek będą dosyć często, bo no wiecie, mam teraz wolny, nie? Ale dobra, co dzisiaj? Eee, jak widzicie, przygotowałem sobie już troszeczkę drewna ściąłem. Na górze już zrobiłem sobie taką małą plantację drzewek. Zebrałem całego dirta, jaki mam w skrzynkach. No i zajmiemy się dzisiaj budową. Tak jak widzicie, mam też swoją siekierkę, którą <laughs> zrobiłem poza odcinkiem. Myślę, że mi to wybaczycie i tak dalej. Dobra, nieważne. Plan na dziś, idziemy nad, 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 nad rzekę, czy tam nad ocean wielki, taki ogromny i zbudujemy dzisiaj farmę. No bo jak wiecie, farmy nie mamy. A po drugie jestem głodny już dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc no niestety, trzeba by coś w końcu z tym zrobić. To ja już sobie tutaj od razu wyjdę. Sorki ogółem za mój głos, bo jestem troszkę chory, ale no myślę, że wam też tak bardzo aż to nie przeszkadza. Chociaż nie wiem. Taka mała chrypa mnie bierze. Chociaż, no w zasadzie. Chyba mało widoczne, nie? Ale bez znaczenia. Yy, tutaj zrobimy sobie zaczątek tej mojej platformy wielkiej. Zobaczymy w ogóle, czy ona będzie aż taka wielka. Ale no wszystko się okaże. Mm-hmm. Dobra, troszkę schodków. Nie o to mi chodziło. Mm. Tak jakoś. Potem, no potem jeszcze tu jak jest ten crafting box, będę zrobię sobie schodki, ale po prostu teraz tak na szybko coś próbuję wymyśleć. O. Gorzej, jeżeli zaraz okaże się, że jakaś kurde tutaj e, szuja, jakiś mały kurde szkielet tu przyjdzie i będzie we mnie tymi swoimi strzałami na... No wiecie, o co mi chodzi. Nie będę mówił na odcinku, bo pytanie, czy wy też go widzicie. Coś myślę, że to nie będzie mądry pomysł. To będzie niemądry pomysł. To nie jest mądry pomysł, fuck! Mam pół serduszka, on za mną biegnie. Czekaj, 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 czekaj. Won, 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 won. Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, czekaj. O, ty, on. Won. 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 Dobra. Dobra. <laughs> Przeżyłem to, nie, nawet nie wiem jak. Dobra, ale szkoda, że prochu z niego... A nie, mamy proch. No fajnie. <laughs> Dobra, bez znaczenia. Po co jestem w domku? Przyszłem po...
Po, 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 kobla. Tak. Przyda się, przyda się, na pewno. Cobble, cobblestone, to lo, lo, lo. Dobra. Wiecie co? Mm, żeby was nie zanudzać, to ja teraz zrobię mm, przyspieszenie kilkakrotne. I, czam, e, i po prostu zobaczymy się, jak... E, no będziecie mogli sobie zobaczyć mniej więcej, jak ja to buduję. A widzimy się za jakieś kilka minutek. Ok? Dobra. Więc bez zbędnego przeciągania po prostu zaczynamy budowę. A dla was to będzie o wiele krócej. No to na razie. Fajnie jeszcze też zaczął padać. No dobra, ziomeczki, jestem, jesteśmy już po, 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 po przyspieszeniu. E, tak wygląda mniej więcej to, co już tutaj chciałem ukończyć. Tu jeszcze po prostu będzie cobblestone, jedno piętro niżej to po prostu trzeba będzie przyciągnąć. Tutaj, gdzie jest ta teraz dziura, e, będzie jeszcze pod tym cobblestone, na tym musi być e, nasza ta woda. Tak, woda. E, I tutaj musi być, tu będzie trzcina cukrowa, tutaj będą marchewki, ziemniaczki, oczywiście jak już je zdobędę. A tu już jest w ogóle na, na, tam, na zboże, nie? E, więc tak, tak mniej więcej miało to wyglądać. Taki miał, miał być w założeniu mój projekt. Hmm, czy wam się to podoba? Nie wiem. Myślę, że jeszcze w przyszłości zrobimy sobie tutaj po prostu jakiś dach. E, bo czasami też spotykałem się z czymś takim, że po prostu ten dach, co ja tam dach? Mm, ten śnieg przesuwał się jakby naprzód i nie dochodził tyle co do Tyle co do mm, miejsca, gdzie jest deszcz, tylko jeszcze dalej, więc może w końcu być tak, że jeszcze tutaj śnieg nam zajdzie, więc mógłby być z tym problem. Dlatego na razie z tym będę uważał. Eee, no i co? Teraz myślę, że możemy wrócić spokojnie do domku. Wejdziemy na chwilkę do tej mojej kopalni. Warto by też zna... A właśnie, to jest ta moja drzewniarnia. Drzewoniarnia. Eee, I co? Hmm, tak. Więc wchodzimy sobie od razu do naszej dziury. Schodzimy sobie tutaj na dół. W końcu mam swoje potrzebne mi rzeczy. No i nie wiem. Kopiemy jakoś, nie? Warto by coś znaleźć. Albo jeszcze nawet coś innego. Na przykład żelazo by się teraz przydało, bo w końcu tej farmy nie będzie, jeżeli nie znajdziemy żelaza. Kurde, ale było sobie zrobić zapas. Dobra, nieważne. Mm. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? Mam, mam, mam. Hmm. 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 Myślę, że od następnego odcinka zajmiemy się jeszcze tą budową tego miejsca widokowego, o którym wam wspominałem. Bo to, było, bo, bo to jest naprawdę ważna rzecz, bo jak widzicie, dopóki jeszcze nie, nie będę pewien, ani nie zrobię sobie tutaj żadnego wyrka, ani nic w tym rodzaju, to ciężko, jeżeli zginę, będzie mi odnaleźć to miejsce, co dla mnie pewnie będzie bardzo dużą ilością czasu, a dla was to będzie kilka sekund. Nawet może mniej. Ale bez znaczenia, jest tu ciemno. Eee, więc tak, teraz tak się zastanawiam, czy iść do jakiejś kopalni, narażać życie, a potem jeżeli coś szukać tego miejsca, czy po prostu szukać e, żelaza w ten sposób jak teraz, czyli no po prostu zwyczajnie kopać. A widziałem, że tam na dole, na górze, kurde, nad na, nami jest jakaś jaskinia i coś myślę, że tam będzie żelazo. Więc wiecie co? Specjalnie dla was, żebyście teraz nie musieli narzekać, że nie, nie wiem, nie wiem, no, że będę tu kopał nie wiadomo ile czasu, nie wiadomo, możliwe, że nawet za inną ścianką już było tam żelazo, chociaż tego nie wiem. E, więc, no niestety. E, ale okej. Więc muszę tyle. Mm, wchodzę tutaj, teraz była gdzieś tutaj ta kopalnia. No ale powiem, że nie najgorzej to wygląda. E, trzeba teraz to... Teraz tutaj będzie trzeba tu wejść do tej kopalni. Coś zacząłem myśleć, że to nie jest mądry pomysł. Dobra. Coś myślę, że to naprawdę nie jest dobry pomysł. Wziąłem się. Dobra. Eee, to schodzimy. Tak, robię to dla was. Pamiętajcie, robię to dla was.
Nie, ja... To jest głupota. To jest głupota na maksa. Z pół serduszkiem, bez żadnego życia i bez możliwości ucieczki. Jeżeli coś by mnie zaczęło gonić, chcę schodzić do kopalni. Odbija mi. Odbija mi, ludziska. Nie wierzę, że mnie na to namówiliście. Odbija mi. Odbija mi. Z pół serduszka, bez możliwości ucieczki. Wystarczy, że jakikolwiek szkielet zaraz mi tutaj wyskoczy z jakiegoś miejsca, ale jest żelazo. I to... Tu jest creeper. Chyba. Co to za miejsce? Ale przynajmniej jest lawa. Chociaż tak się zastanawiam też, co to za miejsce. Ale dobra, nieważne. Przynajmniej nie było creepera. Ani żadnego szkieleta. No to jesteśmy już uratowani. Jest, mamy trzy żelaza. Tam jeszcze jest troszeczkę, to też go zbierzemy. I na pewno nam wystarczy na jakiś czas. Zastanaw- zacząłem się zastanawiać, ile trwa już odcinek. Bo wiecie, tam jeżeli robiłem to przyspieszenie, to chwilę, tam teraz jest, nie jestem tego pewien. Ale no myślę, że dzisiejszy odcinek też będzie w granicach przeważnie tak jak dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem minut. Już jest pewnie tak. Mówiłem! Mówiłem, że kogoś słyszę. Mówiłem! Widzicie go, widzicie go, patrz, na jaki uśmiechnięty. Z taką klapą miną. What the fuck. Uśmiechnięty z oklapą miną. Fuck! Kurde, co ja już mówię. Dobra. Mm. Jest tu też węgiel, warto by go zabrać, już skoro tu jesteśmy. Ehm. I co? Mm. Na pewno teraz warto by tylko to wykopać. I wracamy na górę, przetapiamy i dzisiaj już myślę, że zaczniemy robić naszą farmę do końca, tak. Też chyba znowu, tym razem zrobię pewnie krótkie cięcie zamiast przyspieszenie, bo będzie to po prostu długa zabawa z niszczeniem trawy, szukaniem nasion i tak dalej. Więc nie wiem, czy aż chcecie, nie wiem, czy chce, będziecie chcieli to oglądać. Chociaż, nie wiem, pomyślimy. Jeszcze się namyślę, to może coś się wymyśli, nie? Ale dobra, mam wszystko. Teraz jeżeli tutaj coś wyskoczy, to się wkurzę. Tak. Dobra, mam wszystko. Wszystko, co jest mi potrzebne. Ogółem zapraszam też do subskrybowania i zaglądania, zaglądania na moją stronkę. E, tam e, na serio korci mnie, żeby zabić tego szkieleta, zaraz będę potrzebował, potrzebował trawy. E, zapraszam na moją stronkę, tam na pewno znajdziecie wiele ciekawych rzeczy. E, rozmieszczenie mniej więcej w jakie dni są filmy, naj-, najnowsze informacje, dlaczego na przykład filmów taki taki dzień nie było i tak dalej. Więc e, na pew-, naprawdę zapraszam. E, możecie tam się dużo dowiedzieć.
E, co do filmów, jak obiecałem, będą teraz bardzo często i na... Sorki, że pod ostatnim filmem nie dałem maila, teraz dam na pewno. E, na ten link możecie wysyłać zapisy swoich światów i tak dalej. I tam e, na płaskim świecie na przykład ze zrobionymi przez siebie pułapkami ja na filmie te pułapki przedstawię. E, no i jak coś, jeżeli już okażą się naprawdę bardzo, bardzo dobre, na które na pewno nigdy bym nie wpadł na przykład, e, chociaż tak się zdarza rzadko, naprawdę rzadko, e, to po prostu zaproszę was na, do rozmowy, takiej, no wiecie, przez jakiś tam program i po prostu nagracie ze mną odcinek, w którym po prostu zaprezentujecie swoją pułapkę, ja będę tam tylko na, to nadzorował, nie? Więc myślę, że byłoby fajnie, a czy tak się stanie? No, na razie nie jest nas dużo, więc zapraszam naprawdę, żebyście, no nie wiem, tam swoim kolegom czy komuś po prostu zaproponowali obejrzenie mojego kanału i tak dalej. Lub ci, co jeszcze nie oglądają mój kanał, a nie subskrybują, no to też zapraszam do subskrybowania. Kurde, jakie hordy. Pamiętacie pierwszej nocy ile było potworów? Zero. Teraz? Wolę nawet się tam nie odwracać. E, dobra. Jeszcze troszkę. Czemu ja nie wziąłem tych nasion? Patrzcie, znowu. Znowu. Powrót, kurde. Powrót do domu się zakończy zaraz pewnie eksplozją. Eksplozja. Dobra. Dobra, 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 dobra. Nie wiem, co mam zrobić. Strzelimy sobie teraz tutaj jeszcze pod spodem. Nie wiem, czy to jest mądry pomysł. Lum! <laughs> Nie ma tu nikogo? Nie ma. Jestem tu sam. Sam jak palec. Dobra. Chociaż i tak się cieszę. Dobra, nieważne. Zrobimy sobie tutaj teraz nieskończone źródełko wody. Na moment. Dziwne, że ta woda się kurde tutaj stabilizuje. Jeżeli znacie odpowiedź, dlaczego tak się dzieje, to mi napiszcie, bo na serio, ja zawsze pamiętałem, że... No kurde, powrót do domu będzie coraz cięższy. Eee, ciekawe jak to będzie. Mm, I nie mam... Dobra. Nie wiem dlaczego w ogóle tak... No nie, coraz więcej tego badziewia, kurde. No zobaczcie, no widzieliście, tam jeszcze jest, jeszcze jest jeden kolega, kurde, z Zielonej Doliny. Nie wiem, jak ja mam wrócić do domu.
No, przynajmniej tyle. Dobra. Już się boję tego powrotu. Przynajmniej mam... Ale nie mam nasion, kurde, muszę wrócić do domu i tak. Jedyny plus, że tam nie ma kostka. Bo to, to już byłby naprawdę jakiś hardcore, żeby tam wrócić. Nawet nie wiem, jakbym miał wrócić. Chociaż w zasadzie mięsko z zombiaczka, no to tam byśmy coś mogli się najeść, ale to w zasadzie dużo to nie będzie. Dobra, tu sobie postawimy jeszcze pochodnie. I co? Rozłożymy może troszkę tą wodę. Tak, tutaj w każdym rogu sobie coś tam położymy. No, <laughs> dobra, nie wiem, co się stało. Eee, ja tu już nie kładłem wody jeszcze. Dobra, nieważne. Jest już woda. Więc tak, tak wygląda moja farma. <laughs> Przepiękna, prawda? Nie, to jest makabra. Mm, zrobimy sobie jeszcze motyczkę do motyczkowania. Na pewno się nam przyda. Mm, nawet dwie, nawet dwie. Czas na żniwa. Dobra. Zrobimy sobie tego sporo, no bo wiecie, jak już będzie pięć nasionek, no to już potem raczej z głodu nie umrzemy. A w następnym odcinku, no, myślę, że czeka już nas, jeżeli dzisiaj zrobimy już do końca tą farmę, czeka nas na pewno pow-, yy, powrót, kurde, wycieczka do kopalni. Nawet na dwa, trzy odcinki. Taka ogromna wycieczka, chociaż nie wiem jeszcze. Najpierw byśmy może zajęli się poszukiwaniem diamentów. Chociaż, no kto wie. Zawsze wszystko możliwe, nie? Dobra, tutaj te dwa zostawiam, a jeżeli pytacie po co, tutaj będą marchewki i ziemniaczki, a tutaj na obrzeżach zrobimy sobie trzcinę cukrową. Oczywiście jak już ją to wszystko znajdziemy, nie? Ale no, bez znaczenia. Najpierw trzeba to wszystko zrobić. Dobra. Tak wygląda mój końcowy efekt. Teraz mi powiedzcie, jak wejść tam na górę. Hmm. Jeżeli to za-, jeżeli ten zielony ufolud wybuchnie, to proszę zróbcie mi coś. Jeszcze wiedźma i kostek. Gdzie jest, gdzie jest platforma? Gdzie jest platforma? Gdzie jest platforma? Nie, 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 nie. Nie chcecie, nie chcecie. Idź tam, idź tam. No nie! Tak. Dobra. Jestem już. Tylko powiedzcie mi, jak teraz mam wyjść, jak to tam będzie teraz będzie tam stało. Dobra. Jestem już w domu. Jestem szczęśliwy. Tylko teraz druga część. Jestem nieszczęśliwy, muszę wyjść. A on tam stoi, na pewno. Chociaż? Gdzie to? To jest ten?
Dobra, chyba mnie nie widział. Chociaż no, myślałem, że będzie ciężej wyjść. Fucking shit. Te, najbardziej tego kostka wolę nie ruszać. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ah, chciałem się ucieszyć, a jeszcze zniszczyłem sobie nasiona, dobrze. Tak, tak wygląda moja końcowa farma. Piękna, prawda? Ej, wiecie co tam kostek się pali? Może kości będą? Bo czy... Czekam, poczekajcie. A wiedźma już sobie poszła? Nie, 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 nie! Won, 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 nie, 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 nie. Nawet o tym nie myśl, nawet o tym nie myśl, nawet o tym nie myśl. Won. Nie myśl nawet w... Jest, jakie głupie bydle. Tak, jest kość w końcu. Mm, jest. Będziemy żyć. Dobra, mam mączkę kostną. Kurde, fart, że ten mnie nie zauważył. Dobra, raz, dwa. Bam. Pierwsze zboże. Jest! Mamy pszenicę. Mamy, mam, nawet już wiem, jak nazwać odcinek. Mam pszenicę. Tak. Albo piekarmistrz. Hopa. Jestem tak szczęśliwy, że cię zabiję. Chociaż w zasadzie to nie było takie straszne. Myślałem, że będzie ciężej. Myślałem, że on wybuchnie. Myślałem, że zginę. Będę... Myślałem, że będę musiał zaraz biec, kurde, nie wiadomo skąd. A, to nie było tak źle. Chociaż muszę sobie poprawić nawet to wejście, powiem wam. Dobra. Jeszcze wartałoby na dzisiejszy odcinek, chociaż nie wiem, czy to już nam się uda zrobić na dzisiejszy odcinek, ale postaram się. Poczekajcie, w ogóle sprawdzę, ile już nagrywam. No, jeszcze chwilkę i będziemy mniej więcej kończyć. No to tylko chcę po prostu sprawdzić, ile tutaj mniej więcej dzieli od wyjścia. Byśmy tutaj sobie zrobili taki tunel od razu tam do naszej... Hmm, troszkę nie w tym kierunku. Moment, co się nam przyda? To tak. Sobie zakleimy. Będzie mniej więcej w tą stronę, co nie? Tak, to tędy chyba będziemy szli. Tu zrobimy sobie taki jakby tunel. I... A w zasadzie nie wiem, czy zauważyliście jeszcze tak w ogóle na górze, jak widzieliście, e, z, zrobiłem już w ogóle cały sufit, podłogę, podłogę z kobla i sufit z tego, z tego, z tego, z tego takiego drzewa, drzewa tak, tego takiego dżungl-, nie dżunglowego, e, drzewa śniegowego. Dobra, jestem?
No, mniej więcej tu chciałem wyjść. Jeszcze może troszeczkę w bok. Tak, nie ma jak kopać dyrta kilofem. Ulubione zajęcie moje. Jest czyjeś ulubione zajęcie? Kopanie dyrta kilofem. Okej. To tu sobie na razie zamknę. Tutaj postawimy sobie pochodnie. Tu też. I myślę, że tutaj zrobimy sobie taką przydrożną skrzyneczkę, do której będę chował sobie po prostu rzeczy stamtąd. Chociaż mam jeszcze? Nie wystarczy. No, myślę, że sobie jeszcze zrobię tą... Mm, ee, drzwi. Bym sobie już tam postawił, ale no... Chyba to nie ma znaczenia, nie ma takiego większego znaczenia. Więc dobra, będziemy już kończyć ten odcinek. Chociaż, no dobra, w domku zakończymy tak, tak yy, ubogo. Tak ubogo, tak. Dobra. Yy, no to tak jak wam mówiłem, wszystko tutaj pozamieniałem już. Troszeczkę mi tego wyszło. W plantację drzew już mamy. No i tyle. Więc nareszcie. Tak, nareszcie. Tak, to zabrzmiało, jakbym chciał, już was nie lubił, w ogóle chciałbym się z wami pożegnać, żeby już was nie zobaczyć. Dobra, no to żegnam się z wami. Tutaj mister sześć. No i na razie. Poczekajcie, może tak na F pięć. O, pięknie.